No siema.
Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę powiedzieć o tym, w jaki sposób prowadzić fanpage, aby organicznie docierał do jak największej grupy osób.
Scooby-Doo to czarnuch. Kurwa je ma. Hej, pamiętacie, jak powiedziałem?
Trzymajcie się tam w tym nowym roku 2020, bo idzie dostać jebla, ej.
No, to się źle zestarzało. Wiecie, co też się źle zestarzało? Ja. No dobra, nie jest aż tak źle, ale jakby ktoś mnie 5 lat temu zapytał, gdzie się widzę za 5 lat, to nie wiem, czy widziałbym się w tym miejscu i w takim stanie. Ach, 2015, byłem wtedy jeszcze taki biały i młody. I naiwny. Wierzyłem tym artykułom mówiącym, że mężczyźni rosną do 21 roku życia, a mój metabolizm po 22 jeszcze był w stanie zjeść 12 tostów. Dzisiaj mam 22 lata i zero złudzeń. No ale z okazji tego, że musi być jakaś okazja do nagrania filmu, bo przecież nie mogę robić tego spontanicznie i regularnie, muszę tylko od święta, to sobie pooglądamy moje stare posty, które wrzucałem na Facebooka. I to jest coś, co teasowałem już w poprzednim filmiku, tym takim o kwejku. I kwejk to jest tutaj słowo klucz, bo moja aktywność na Facebooku wtedy, kiedy jeszcze istniała jakakolwiek, głównie się składała właśnie z udostępniania kwejków. Hej, czy jesteście gotowi na zmierzenie się z demonami mojej przeszłości? Bo ja już nie mogę się doczekać.
Let's go!
Pierwszy post, zaraz po moim narodzeniu, tuż, tuż po, bo dzieci to teraz urodzone ze smartfonami w rękach, więc czysta epickość. Smiley face. Jarzębina, Koko Euro Spoko, hymn Euro, Dendix Remix. No niestety wideo już nie jest dostępne, ale ten post to już jest całkiem niezła estymacja tego, czego można się spodziewać jakby dalej po mnie.
Czysta epickość.
Rok 2012 to jest rok, w którym wszyscy myśleli, że będzie koniec świata i tutaj ewidentnie widać tą energię w tych postach. Mięsny jeż, dubstep remix, DJ Hitler. Ja nawet nie muszę i nie chcę w to wchodzić. Mi tyle wystarczy. Mi wystarczy nagłówek DJ Hitler, chamsko.pl i ja już wszystko wiem. I wy też już wszystko wiecie o mnie jako o człowieku w 2012. Dla kontekstu, kto udostępnia te posty w roku 2012, to jest on. To nie jestem ja. W ogóle nie jesteśmy podobni. W ogóle.
Niespokrewnieni. Ale w ogóle jakie kombo? DJ Hitler, Scooby-Doo to Czarnuch, Trzej Jehowi, po sobie, bum, bum, bum. Ja tam nawet nie wchodzę, ja się boję, mi nagłówki wystarczą. To jest tak cięty, edgy humor, że ja się boję, że się zatnę, jak tam wejdę. Amazing special effects on your phone. O, widać tutaj początek zainteresowania efektami wizualnymi, filmem, grafiką komputerową i oczywiście jak się zacząłem tym interesować, to nie omieszkałem powiadomić wszystkich na Facebooku o tym. Niech wiedzą, z kim mają do czynienia. Niedługo nagram filmik na YouTubie pod tytułem Jestem artystą i wtedy zobaczycie. I tutaj oczywiście pojawiają się adekwatne posty. Patrzcie, interfejs Photoshopa, tylko że na kartce, rozumiecie? Bo kiedyś to się na kartce robiło rzeczy, a teraz się robi w komputerze. Wow. To jest jakiś bardzo enigmatyczny post. Jeden z niewielu postów, które były faktycznie jakby czymś, co ja napisałem, a nie udostępnionym czymś, jakimś linkiem albo obrazkiem. Tylko ja nie mam pojęcia, o co mi tu chodziło. Podczas pisania grafit ściera się, pozostając na powierzchni kartki lub drewna. Gdy wystający grafit ulega starciu lub stępieniu, ołówek należy naostrzyć przez ścięcie części drewnianej oprawy w celu dotarcia do grafitu, który znajduje się dalej. W ten sposób ołówek ulega skróceniu. O co mi chodziło tutaj? Co ja miałem na myśli? Co autor miał na myśli? Bo już nawet nie mówię o sobie w pierwszej osobie w tym przypadku. To jest dla mnie trzecia osoba. Kto to jest i o co mu chodziło? Czy ja 17 czerwca 2013 roku dowiedziałem się, jak działa ołówek? Czy to ma być jakiś abstrakcyjny żart pokroju Dema lub Tima i Erika? O co mi tu chodziło? Ale spokojnie, bo w kolejnym poście już doskonale wiem, o co mi chodziło. Znasz to uczucie, gdy ktoś cię podrywa? Wiem, ja też nie. Wow, big incel energy. I myślicie sobie, że to jest jeden osamotniony post? O nie, nie, nie. Tych postów jest znacznie, znacznie więcej. Znajdź kogoś, kogo demony są kompatybilne z twoimi. Patrzcie, patrzcie, widzicie? Widzicie? Co? Wymyśliliście, że alternatywki to jest nowe pojęcie? Że to nowe zjawisko? Nie, nie, nie. A jak myślicie sobie, że okej, no dobra, 2013, okej, w to jeszcze jestem w stanie uwierzyć, to głupi jesteś. Joanna d'Arc, popatrz na nią, co ty myślisz, że kurwa co? Ona nawet zbroję nosiła i nawet się nie kryła z tym, że nie przedrzesz się tak łatwo. Badania psychologów wykazały, że osoby samotne widzą dookoła siebie niemal wyłącznie szczęśliwe pary. Z kolei osoby będące w związkach dostrzegają tylko szczęśliwych singli. No co, no to są proste fakty tutaj, to są zwierza bezużyteczna. No co, z faktami i logiką się nie dyskutuje, tak? Ben Shapiro ci powie, taka piosenka, nie? WAP jest, Cardi B, Megan Thee Stallion.
To jest w ogóle nie można tak być, żeby kobiety mówiły o seksie.
Yeah, you effing with some wet ass P word. P word is female genitalia. Bring a bucket and a mop for this wet ass P word. Give me everything you got for this wet ass P word.
Przecież to nie o to chodzi, to dla facetów jest, tak? Jedyne łap w moim życiu wtedy to było walenie agresywnie, płacząc. Kolejny prosty, logiczny fakt, tutaj proszę bardzo. Mężczyźni są wrażliwsi. Porównajmy dwie piosenki stworzone przez obie płcie. Mężczyzna. Bryan Adams. Everything I do, I do it for you. Don't tell me it's not worth trying for. You can tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do, I do it for you. Wniosek. Mężczyzna jest gotów się zabić z miłości. Próbuje kochać, nawet jak nie ma to najmniejszego sensu. Wszystko zrobi dla kobiety. <laughs> Okej. Simp. Kobieta. <laughs> Ewelina Flinta. Żałuję. Fragment. Żałuję, że cię znałam. Żałuję, że kochałam. Bo nie wart jesteś żadnej łzy. Nie chciałeś wierzyć mi. Żałuję, że cię znałam. Żałuję, że ufałam. I powiem to, choć szkoda słów, że będziesz kiedyś sam, całkiem sam i bez żadnych szans całkiem sam, tak jak kiedyś ja całkiem sam. Wniosek. Raz, że śpiewa o byłym, czyli o negatywnej stronie miłości. W nawiasie mężczyźni zawsze śpiewałem o jej pozytywnej stronie. Zawsze. Nie ma ani jednej piosenki zrobionej przez mężczyznę, w której mężczyzna się źle odnosi o kobietach i też, że mówi o złej stronie miłości. Nie ma żadnej takiej piosenki. Nawet mi nie piszcie w komentarzu przykładów, bo ja nie chcę, żeby mój argument był podważany. To jeszcze źle życzy swojemu byłemu. Widać, że nigdy go nie kochała. Pewnie śpiewając tę piosenkę jednocześnie... Co? <laughs> Pewnie śpiewając tę piosenkę jednocześnie nadziewała się na murzyńskiego bolca. Czy ja to udostępniłem tak naprawdę, tak na serio? Że nieironicznie? Co? Zaczynam się bardzo obawiać. Faceci kochają czulej i prawdziwiej niż kobiety. To jest taka mantra, którą sobie powtarzają incele przed pójściem spać. Tak są tacy zwinięci w kulkę jak dziecko z chorobą sierocą się tak kiwają na łóżku i mantrę sobie powtarzają. Faceci kochają czulej i prawdziwiej niż kobiety. Faceci kochają czulej i prawdziwej niż kobiety. Faceci kochają czulej i prawdziwiej niż kobiety. Faceci kochają czulej i prawdziwiej niż kobiety. <laughs> Wow. Ja pamiętam, że nie było ze mną dobrze wtedy, ale nie sądziłem, że aż tak. Ja i moja dziewczyna bardzo się od siebie różnimy. Ja istnieję. Ona nie! <laughs> Nie oceniajcie mnie, proszę, to był ciężki okres dla mnie wtedy. Ja dorastałem. Czas dorastania to jest przykry, dziwny i niezrozumiały okres. Gdybym miał nazwać mój charakter, mój mood z czasów dojrzewania nazwą epizodu dwóch typów podcast, to byłby to zdecydowanie 109.
Epizod.
Sad and Horny. Sad and Horny to brzmi trochę jak <laughs> jakaś dziwna, alternatywna wersja Bad and Bougie. Jest jakaś alternatywna rzeczywistość, w której Migosi to incele i zamiast Bad and Bougie wydali piosenkę, która się nazywa Sad and Horny. Ale myślę, że mimo tego, że czułem się bardzo samotny wtedy, to nie byłem bardzo osamotniony w byciu sad and horny. Ta gorycz wylewa się z tych postów, to jest błaganie o pomoc. W ogóle, tak dla kontekstu, ja wam powiem, dlaczego ja wrzucałem te posty, bo ja dobrze pamiętam dlaczego. Moją taktyką wtedy było, że ja będę wrzucał te posty i te wszystkie dziewczyny, które mi złamały serce, to sobie zobaczą ten post i będą wiedzieć, jak się czuję. Ja w ogóle miałem wtedy taki super patent na podryw, że jak jakaś dziewczyna mi się podobała, to się do niej nie odzywałem, a potem byłem zły i smutny, że nie chce ze mną chodzić. O, mamy kolejny post, który nie jest udostępnieniem kwejka, to tak bardziej twitterowo. Mamy tutaj taki hot take 15-letniego mnie, wiertarka udarowa. Najlepszy budzik. No tutaj zadatki na komika po prostu krzyczą na mnie z ekranu, to jest oczywiste. Oj, widzę tutaj mój gust YouTube'owy też był na wysokim poziomie w tym czasie. Udostępniony został filmik, co mówią gamerzy. Oj tak, ta seria i jej autorzy starzeją się jak dobre wino.
Tak! Tak! Nie!
Ale to jest w ogóle dla mnie fascynujące, jak ja dużo tego wrzucałem. Jak często, patrzcie, 26 czerwca, 26 czerwca, 27 czerwca, 27 czerwca, 28 czerwca, 28 czerwca, 28 czerwca, 29 czerwca i tak dalej, i tak dalej, bez końca i nie ma pod tym żadnych lajków. Po co ja to robiłem? W ogóle bardzo dziwny i ciekawy jest koncept tego, że wrzucasz rzeczy do internetu i uważasz, że kogoś to obchodzi i ktoś to ogląda i że komuś się to będzie podobać. Kto by robił coś tak dziwnego? Jedni bronią się mieczem, inni sarkazmem. Ja nie jestem może jakimś alfa mailem, nie jestem umięśniony, nie rozwiązuję rzeczy siłą, ale to jest proste rozwiązanie. Rozwiązanie siłą jest prostym wyjściem z sytuacji. Ja Wolę posługiwać się mózgiem. Ja używam sarkazmu, ponieważ uważam się za lepszego niż ty. Star Wars, oho, będą mocne rzeczy. Dlaczego religia Jedi, The Force, nie upadła w galaktyce tak bardzo rozwiniętej technologicznie? Bo działa! <laughs> Ha! Szachmat katolicy. W ogóle myślicie, że mat w słowie szachmat to jest zdrobnienie od Mateusz? Autorskie zagranie Mateusza Szacha, nazwane na jego cześć. Gdybym miał na nazwisko Szach, to bym nazwał swojego pierworodnego syna Mateusz, żeby mu zrujnować życie. Ja aż sprawdzę na Facebooku, czy jest jakiś biedny, biedny człowiek, który się nazywa Mateusz Szach. O nie, jest! Jest Mateusz Szach! Proszę o F w komentarzach dla Mateusza Szacha. Ludzie, którzy grają w gry wideo, lepiej prowadzą samochody, mają również lepszy czas reakcji, a to jest wiedza bezużyteczna, więc takie są fakty, proszę Państwa. No, z faktami się tutaj nie kłócimy. To mnie bardzo dziwi, że ja udostępniałem jakiekolwiek rzeczy takie gamerskie, jak ja nawet tak dużo nigdy nie grałem w gry. <laughs> No podstawowa różnica między PC-tami a konsolami, no. No nie ma podjazdu, tak? A najlepsze jest to, że kiedy to udostępniłem, to miałem tak słabego laptopa, że w nic na nim nie mogłem grać, więc PC Master Race mając laptopa, który ci ledwo chroma uciąga. Dla niektórych tło tego obrazka jest przezroczyste i tutaj mamy taki drobne skinięcie głowy, drobny pokłon, drobny wink wink, puszczenie oczka dla wszystkich grafików. Jesteście w mniejszości, która zna sekret tego obrazka. A wtedy szatan rzekł: wsadźmy litery do matematyki. Oj tak, przychodzi ten moment w edukacji, kiedy jest ten plot twist na matematyce, że nagle literki się pojawiają i jak to tak? Przecież literki to na polskim, a na matematyce to są liczby. I nie podoba mi się to, mój small brain tego nie pojmuje. Muszę iść na kwejka udostępnić obrazek, bo mi się nie podoba. Nigdy nie zostawiaj brudnego auta pod ASP. Tutaj nie mam nic śmiesznego do powiedzenia, po prostu tak sobie pomyślałem, że to jest ciekawe, że udostępniłem ten obrazek, a ja teraz studiuję na ASP, więc to jest taka przepowiednia. Od dzisiaj nowa tradycja Andrzejkowa, wróżenie z kwejka. Jak pierwszy raz to zobaczyłem i przeczytałem kątem oka, to myślałem, że tam jest płeć napisane, a jest napisane plec i tak sobie myślę, że to by była całkiem śmieszna sytuacja, taka zupełnie czysto hipotetyczna, która wcale nie miała miejsca, że ktoś na przykład myślał, że jest gdzieś płeć napisane, a było coś innego napisane i wyniknął z tego jakiś konflikt, jakaś zabawna historia, no to by było całkiem zabawne, gdyby miało miejsce. Na całe szczęście jakaś wspaniałomyślna duszyczka, jakieś dobre dziewczę się w końcu nade mną zlitowało, pocałowało mnie i zdjęło ze mnie klątwę incelstwa.
Po czym kompletnie przestałem postować cokolwiek na Facebooku. To nawet nie jest tak, że tylko te kwejki takie sad and horny przestałem wrzucać. Nie, po prostu kompletnie przestałem cokolwiek wrzucać na Facebooka. I całe szczęście, bo już nie mam co dalej oglądać. Była to wątpliwa przyjemność. Mam teraz ogromną ochotę wziąć swoją pięść, zmienić pięść i po prostu uderzać sobie w twarz i wgnieść sobie twarz własną i wyglądać jak laleczka Baby Born, na której ktoś usiadł. Bo na to zasłużyłem. Każdy z Was powinien sobie przejrzeć stare posty na Facebooku. Jest to ogromna lekcja pokory, a szczególnie gorąco polecam zrobić to tym z Was, którzy narzekają na dzieci na TikToku i w ogóle tą dzisiejszą młodzież. Poprzeglądajcie sobie swoje stare posty, to sobie przypomnicie o tym, że kiedyś też byliście głupimi dziećmi. Bo dzieci zawsze głupie były i zawsze głupie będą. Nic w tej kwestii się nie zmienia. Jedyne, co się zmienia, to platforma, na której są głupie. Nam starszakom to się upiekło, że jedyne pozostałości naszej młodej głupiości to są posty na Facebooku. I to posty na Facebooku, których nikt nie widział i nie mają żadnych lajków. Nie to co TikTok, gdzie jesteś wystawiony na publiczny lincz i bardzo łatwo stać się popularnym. I to często nie z tych powodów, dla których chcielibyśmy. <laughs> Co to w ogóle ma być? Czy ten głupi i śmieszny filmik w internecie ma morał? Tak, to jest wiadomość dla wszystkich moich małoletnich widzów. Pamiętajcie, ten dziwny okres, w którym teraz jesteście. Jesteście zagubieni. Nie wiecie, co robić. To minie. Spokojnie. Z czasem wyjdziecie z tego spierdolenia i przestaniecie wrzucać głupie rzeczy do internetu. Albo nie.